Rodzina, która została na ziemi, poradzi sobie, że na pewno ten moment śmierci nie był przypadkowy. Dusza zakończyła wszystkie swoje konieczne nauki na ziemi, jakie miała do przerobienia, że nie umarła za wcześnie. Cześć, jestem Ania Żarek. Jestem coachem matrycy energetycznej. Wróżę z kart tarota i wahadełka. Pasjonuje mnie psychologia, parapsychologia, rozwój duchowy i osobisty. Pomagam ludziom w podejmowaniu decyzji, rozwiązywaniu problemów dotyczących pracy, biznesu, miłości, relacji z ludźmi i innych. Przyjmuję klientów na indywidualne sesje, osobiste, telefoniczne i online. Co się dzieje po śmierci i jak jest w niebie? Dzisiaj kontynuuję temat, co się dzieje po śmierci. Informacje, jakie będę przedstawiać, pochodzą z książki Świątynie po drugiej stronie. Autorką jest nieżyjąca już wróżka i medium kontaktujące się ze zmarłymi Sylvia Browne. Pani Sylvia Browne, opisując, co się dzieje po drugiej stronie, korzysta z informacji od swojej przewodniczki duchowej Francine. Wspominałam, że są świątynie po drugiej stronie. Jest szereg tych świątyń. Pierwsza świątynia, o której będzie dzisiaj mowa, to świątynia orientacji, świątynia zorientowania się. Będę nazywać w tym filmie ją świątynią orientacji.
Jakie to jest miejsce? To jest świątynia, do której trafiają dusze świeżo po śmierci. Dusza w świątyni spotyka się ze swoim przewodnikiem duchowym właśnie w tym miejscu. I to jest miejsce, gdzie następuje pierwszy kontakt ze światem po drugiej stronie, gdzie dusza dochodzi do siebie po śmierci, gdzie musi poznać jakby ten świat od nowa, ale to jest świat, do którego wraca, ponieważ dusza przeważnie wielokrotnie wciela się w życia ludzkie i to tam po drugiej stronie jest prawdziwy dom, do którego wraca i to tam żyje wiecznie, a na ziemi pojawia się tak jakby tymczasowo, na chwilę. I właśnie w tym miejscu w świątyni orientacji dowiaduje się, że właśnie wróciła do domu i otrzymuje odpowiedzi na wszystkie swoje pytania i wątpliwości. Jak wygląda świątynia orientacji? Jest to budynek świetlisty, błyszczący, błyszczący takim łagodnym światłem, jasnym, białym, podobnym do światła, który jest w tunelu świetlistym, przez który przechodzą dusze po śmierci. Jeżeli chodzi o wykończenie i styl, styl jest bardzo prosty, podobny do ziemskiego stylu romańskiego, a warunki można określić nawet jako proste i spartańskie. Tam nie ma wielu ozdób oprócz świateł, ponieważ tam jest ważne, jaki jest cel tej świątyni. Nie ma dekoracji, które występują w następnych świątyniach, bo to nie jest na tym etapie ważne. Ważne jest, żeby spełniła właśnie swój cel. Celem tej świątyni jest zmniejszenie traumy, jaką dusza odczuwa w czasie przechodzenia pomiędzy dwoma różnymi wymiarami, jakimi są ziemia i niebo. I trzeba tutaj wspomnieć, że ta świątynia jest nie tylko dla dusz wracających z ziemi do nieba, ale i odwrotnie. Jest również część dla dusz, które z nieba wyruszają na ziemię, żeby wcielić się jako dziecko w nowe życie na ziemi. Więc świątynia posiada dwoje drzwi. Jedne drzwi są tak jakby z napisem dusze wychodzące, drugie drzwi z napisem dusze powracające. Środek jest mniej więcej podzielony na pół.
Jest to taka hala, taki hol podzielony na pół dla jednego i drugiego rodzaju dusz. Natomiast po bokach są mniejsze pomieszczenia, gdzie dusze spotykają się ze swoimi doradcami indywidualnie. Świątynia orientacji jest zawsze pełna dusz i ich doradców, ale zawsze dla każdego jest odpowiedni doradca, dla nikogo nie zabraknie. Jeżeli jesteś duszą powracającą po życiu na ziemi do nieba, najpierw spotykasz się ze swoim duchowym przewodnikiem, który cię wita i odpowiada wstępnie na pytania, a potem przewodnik prowadzi cię do specjalnego pomieszczenia, gdzie indywidualnie spotykasz się ze specjalnym doradcą, można go nazwać orientatorem. Orientator przemawia do duszy w łagodny, ciepły sposób. Stara się wszystko wytłumaczyć, gdzie się dusza znalazła, co się stało, co się właśnie dzieje. To jest proces przypominania sobie. To może być proces trudny, ponieważ dusza wciąż jeszcze ma połączenia ze swoim życiem na ziemi, wciąż jeszcze wszystko pamięta. Dusza też czuje zdezorientowanie, pomieszanie, ponieważ jednocześnie w tym miejscu wracają wspomnienia ze wszystkich poprzednich wcieleń. Na przykład wspomnienia, w jaki sposób w każdym poprzednim wcieleniu człowiek umarł, kogo spotkał, jak wyglądały te poprzednie życia, więc ma do czynienia z wieloma informacjami na raz, a orientator jest tą osobą, która ma w tym wszystkim pomóc i łagodnie wprowadzić w to nowe życie już w niebie. Orientator ma za zadanie zrobić wszystko, żeby dusza odnalazła się w nowym miejscu, zrelaksowała się, poczuła się komfortowo, pogodziła się ze swoją śmiercią i z tym, że już będzie od tej pory w nowym miejscu, w niebie. Orientator odpowiada na wszelkie pytania, ale przede wszystkim tłumaczy takie rzeczy, że na przykład rodzina, która została na ziemi, poradzi sobie.
że na pewno ten moment śmierci nie był przypadkowy, że to był moment wcześniej zaplanowany, wybrany, że dusza zakończyła wszystkie swoje konieczne nauki na ziemi, jakie miała do przerobienia, że nie umarła za wcześnie, że wszystko dzieje się tak, jak miało być. Taka jest rola przewodnika, orientatora. I w końcu zaczyna się powoli rodzić zrozumienie i dusza zaczyna się czuć komfortowo. Co wtedy czuje? Czuje przede wszystkim ogromną miłość. Ogromną miłość i akceptację dla siebie. I to jest miłość nieporównywalna do żadnego uczucia, jakiego mogłaby doznać na ziemi. To jest miłość pochodząca od Boga, który kocha jednakowo i kocha ogromnie wszelkie ludzkie i nie tylko ludzkie istoty. Dusza zaczyna czuć, że ta miłość przenika całą jej istotę i wtedy czuje się spełniona, czuje się w domu, czuje się na swoim miejscu, czuje się zrealizowana. Już nie potrzebuje tych rzeczy, które były na ziemi. Także osoby, które mają kogoś, który odszedł, powinny się pocieszać tą myślą, że ta osoba, dusza będzie w pełni szczęśliwa, zrealizowana, otoczona taką miłością, jakiej potrzebuje i będzie po prostu szczęśliwa w niebie. Orientatorzy bardzo długo i ciężko pracują, żeby przygotować się do swojego zadania i są w tym zadaniu bardzo dobrzy. Wiedzą, co powiedzieć, wiedzą, jak odpowiedzieć na pytania. Także dusza ma pełną opiekę i wszystkiego się dowie, czego potrzebuje i poczuje się na pewno komfortowo w niebie dzięki pomocy orientatora. Orientatorzy są jak doradcy psychologiczni. Oni znają różne aspekty życia, wiedzą, jak rozpoznać sygnały od duszy, na przykład na podstawie tego, co mówi, jak się zachowuje albo czego nie mówi, czego się boi. Wszystko potrafią dobrze zdiagnozować i odpowiednio na to zareagować. Orientatorzy to są dusze, które były wielokrotnie również na ziemi, tylko przyjęły taką rolę jako swoje powołanie i pomagają zarówno duszom powracającym do nieba, jak i wyruszającym we wcielenia na ziemi.
Tym, którzy właśnie wracają z kolei na ziemię, doradzają, żeby przede wszystkim pamiętać, że jest dostępna pomoc aniołów i przewodników duchowych, a także jest dostępna pomoc od Boga. I Bóg jest określany według tej książki jako bóstwo i męskie, i żeńskie zarazem, czyli bogini matka i Bóg ojciec, tak jakby jednocześnie. I można się do nich zwracać w ciągu życia, jeżeli są kłopoty z realizacją planu życiowego. No właśnie, a co to jest ten plan życiowy? Orientator spotyka się z duszą, która wyrusza na ziemię i przedstawia jej coś w rodzaju takiego zwoju papieru zapisanego pismem, gdzie są wybrane elementy z życia wstępnie określone. One mogą się zmienić, ale wstępnie są określone, że na przykład ktoś ożeni się w wieku 30 lat i będzie miał dwoje dzieci, albo na przykład jakich będzie miał rodziców, gdzie będzie pracował. Jakieś takie wstępne informacje, takie elementy życia wybrane dokładnie do tego, żeby zrealizować lekcje, które są do nauczenia. I te lekcje, te nauki na takim zwoju z planem życia są odpowiednio podkreślone, podświetlone i orientator omawia te zagadnienia z duszą, która wyrusza na ziemię. Kiedy pierwszy raz pani Sylvia Browne przedstawiła koncepcję orientatorów i świątyni orientacji, odezwał się z sali człowiek, bo ona to przedstawiała w grupie, na warsztatach, na zajęciach. Odezwał się z sali człowiek, który powiedział, że on pamięta, tak jakby w śnie, czy może w medytacji, pamięta przebłyski swojej rozmowy z orientatorem i co miał, jakie miał zadania, ale pamiętał niestety tylko początek i widocznie tak się stało, że nie miał dane, żeby sobie przypomnieć całą resztę, a bardzo tego chciał. Orientatorzy czasami później przekształcają się w rolę nauczycieli, odchodzą ze świątyni. Czasami wcielają się ponownie w ciało ludzkie, wracają na ziemię, bo potrzebują nowych doświadczeń, świeżych doświadczeń, chcą jeszcze więcej dowiedzieć się o ludziach, szczególnie o ich psychologii, żeby potem jeszcze lepiej pomagać. Jest tak, że ludzie żyjący na ziemi mogą dowiedzieć się, jak jest w tej świątyni, mogą się nawet spotkać ze swoim orientatorem. To jest tak, że można poprosić o sen lub w medytacji, przed medytacją poprosić o spotkanie ze swoim orientatorem, tym, który kierował nas na ziemię. I podobno czasami się udaje, czasami można dopytać o jakieś dodatkowe informacje, zorientować się, poprosić o pomoc w określeniu, czy dobrze przerabia się lekcje życiowe, czy jest się na dobrej drodze, czy wszystko jest w porządku, czy może orientator ma jakieś rady. Ja jeszcze tego osobiście nie próbowałam, ale właśnie jak przygotowywałam się do tego nagrania, postanowiłam spróbować, także zobaczę, jak to jest. I podsumowując, chciałabym powiedzieć, że te wszystkie informacje, które przedstawiłam w filmie, to nie są absolutnie informacje sprawdzalne. Czy taka jest prawda? Czy tak wygląda życie po drugiej stronie? Czy w ogóle istnieje jakieś życie po drugiej stronie? Dowiemy się i ja, i ty, jak umrzemy. Wtedy będziemy wiedzieć na pewno. Obserwując, czytając, obserwując, oglądając różne filmy, mam wrażenie, że istnieje jakaś blokada, jest jakaś bariera nałożona, że ta komunikacja z drugim światem, z innym wymiarem naszego życia wiecznego jest jakby, nie jest taka dostępna dla każdego, że trzeba dużo wiedzieć o rozwoju duchowym, dużo ćwiczyć, żeby wejść na taki poziom, żeby komunikować się z tamtym światem. Pewnych informacji na pewno nie mogą nam powiedzieć dusze z tamtej strony, bo mają po prostu zabronione, bo ktoś tego pilnuje, bo po prostu ludzie tutaj na ziemi mają swoje zadania i nie mogą dostawać podpowiedzi. Oni sami mają dojść do tego, co mają przerobić, do czego dojść. Sami mają wolną wolę, także nikt nie może tak zrobić, żeby było za łatwo.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Przypominam, że to jest drugi film z tej serii, Co się dzieje po śmierci według Sylvii Browne. I zamierzam nakręcać kolejne odcinki, jak również, jeżeli będziecie zainteresowani, mogę nakręcić odcinki według innych autorów. Dziękuję. Jeśli spodobał Ci się mój film, proszę daj łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj. Pamiętaj też o dzwoneczku. Jeśli naciśniesz dzwoneczek, będziesz dostawał powiadomienia o nowych filmach na moim kanale na YouTubie MagicznyCoaching pisane razem. Jeśli znasz kogoś, komu ten film by się przydał, proszę udostępnij go. Wszystkie materiały, które przygotowuję, są dostępne także na mojej stronie internetowej magicznycoaching.pl. Tam znajdziesz wiele ciekawych artykułów na tematy rozwoju osobistego i duchowego.